Widzowie, w dzisiejszym odcinku robię cały dzień niespodzianek urodzinowych dla mojej Hanusi.
It's me, mam urodziny. <laughs>
Powiedz mi, na co masz ochotę?
Na maczę.
Tak jest.
<laughs> Rano miałam takie, dobra, jeszcze tylko macza i możemy wychodzić i myślę sobie, nie, <laughs> przecież na pewno pójdziemy na maczę.
Pójdziemy sobie na śniadanko, bo jest rano, na twoją ulubioną maczę.
Idealnie. O, mój piesulec.
I kolejna niespodzianka, którą ci zorganizowałem, to głaskanie pieska, proszę.
Wcale nie.
Leoś, Leo, Leo. Dobra, ma w dupie.
Chyba, no tak.
Dobra, jednak nie zorganizowałem ci tego.
<laughs>
O.
Skoro mam urodziny, to na przykład ja mogę decydować, co bierzemy, bo chcę też zadecydować o twoim daniu, bo też na nie mam ochotę.
Przecież tak, taki miałem plan przecież na dzisiaj.
Te kanapki, tylko one są dwie duże, więc na pewno zjem jedną, bo jeszcze chcę burratę wziąć.
Okej. No. No. Nie ma problemu, kochanie, super. Oczywiście do tego macza lawendowa i, i różana.
Tak, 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 a dla ciebie różana.
Dobra, problem jest taki, że mam dla Hani świeczuszkę do wbicia w jakąś babeczkę na deser yy, po śniadanku. Tylko najgorzej, że ta świeczka jest centralnie obok Hani w plecaku. Musi się zagadać. A ja w tym czasie pójdę zamówić jedzonko i zapłacę też ją przy okazji, słuchajcie, kartą Revolut.
Mhm.
A wy pobierzcie Revolut za darmo z mojego linku, żeby mieć szansę zgarnąć pięćdziesiąt złotych. Warunki tej promocji znajdziesz pod linkiem w opisie. A Revolut jest to internetowy bank, w którym możecie założyć za darmo konto w mniej niż pięć minut. Sparkling water.
Yeah, yeah, with a citrin, yeah. Cytryna to jest citrin po angielsku?
E, mi, <laughs> i mięta menta.
Lemon. I myślałam, że serio citrin.
<laughs>
A to jak jest limonka? Jak lemon już jest zarezerwowane?
Limetta.
Jak jest limonka po angielsku?
Lime.
A, limetta powiedziała.
Ja, no spoko, spoko, ja powiedziałam...
<laughs> Limoncello.
Limoncello.
Kochany, ja powiedziałam, że cytryna to, to citrin.
Jak widzicie, Hania miałaby problemy z angielskim za granicą.
Hej.
Ale na pewno nie miałaby problemu z kupieniem karty SIM na wakacjach, bo Revolut właśnie wprowadził nową opcję kupienia karty eSIM w mega łatwy sposób na swojej aplikacji.
Ej, ten pies nas śledzi, patrz, on znowu tu jest.
Co?
Ten pies tu jest. Leo!
Leoś.
Chodź, chodź, chodź. Mamy psa, mamy psa, okej.
Widzisz, znaczy tak naprawdę zapewniłem.
Mamy psa, mamy psa, mamy psa.
<laughs>
Przepraszam. Pan poszedł dalej, a pies wszedł po prostu do lokalu.
Chodź, chodź, chodź. Widzowie, ogólnie oglądajcie film do końca, bo dzisiaj zmieniam na nowo e, kolor auta Hani. A przez to, że Toyotka jest oklejana, e, nie mamy dzisiaj auta, więc pomyślałem, że załatwię jej troszkę inne autko zastępcze. Daj łyczka.
I teraz będziesz miał swoją. Mm, nie mów do mnie przed moją poranną maczą.
Mega.
Przyszła też moja e, maczunia.
No bardziej efektowna jest ta różana, przyznam.
Niam, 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 niam. Ja ogólnie nie lubię maczy za bardzo, ale jak Hania mi pokazała smakowe macze, lawendowe, różane albo y, jaśminowe, zakochałem się.
Mam, słuchajcie, buratkę. Widzisz to? Oh yeah. Fajne, co?
Kocha?
Dasz mi gryzka, Fifi? <laughs> Ale masz dobry humorek dzisiaj.
Dobry, no. Rozmawiaj ze mną jednym językiem.
Oczywiście, kochanie, dzisiaj są twoje urodziny.
A Bartuś o czwartej w nocy wrócił i dzisiaj od rana mi robi niespodzianki.
Sto lat, sto lat.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. To mogę będzie. Sto lat, sto lat.
Dziękuję bardzo.
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. I wy, widzowie.
Dziękuję bardzo.
Ostatnio masz fazę na takie tarty owocowe.
Ej, tak.
Więc pomyślałem, że to będzie super alternatywą. Brawo!
Mhm.
Gdzie twoja czapeczka?
Mm. Padło mi.
Dobra, Hanusiu.
No.
Ogólnie yy, nie mamy Toyotki dzisiaj, no nie?
No tak.
Musiałem ogarnąć jakiś transport i ogólnie ostatnio mówisz, że chciałabyś sobie pojeździć Teslą na spróbowanie. Więc wynająłem autko na dzisiaj, na cały dzień. I to jest to. <laughs> Za wynajem autka zapłaciłem przelewem, a dzięki temu, że Revolut wprowadził przelewy Express Elixir, możecie nie tylko wysyłać pieniądze na inne konta Revolut na całym świecie, ale też na i z polskich kont bankowych dosłownie w kilka chwil i totalnie za darmo.
Dziękuję. Ej, dziękuję, super. I co? I...
Kliknij sobie tutaj, proszę. Tu. Daj, tutaj, tu. I się teraz otwiera.
Ty ściemniałeś z tym Uberem.
Tak.
Ja, a Vivi tak, Jezu, jechałam z takim spoconym panem, tak śmierdziało. I uwierzyłam ci totalnie, a ty Teslą sobie jechałeś tutaj.
A jak?
No słuchajcie, mogłabym się do tego przyzwyczaić, nie? Nie będę kłamać.
Ogól ogólnie patrz tu, tu se ustawia się chłodzenie dupki.
Chłodzenie dupki.
Tak.
Chłodzenie dupki, przez te dziurki wyleci powietrze zimne.
Od razu mi zimno właśnie tam, gdzie nie powinno. <laughs> O, kamerka.
Yy...
Kamerkę masz, tak?
Myślę, że mamy to.
To co, jedziesz?
Ja. Ale super, ja. Ej, mogłabym się do niego przyzwyczaić.
Dobra, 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 dobra. No już nie próbuj tak już.
Ej, ale sztos.
I teraz, Hanusia, pytanie, czy chcesz jechać na kolejną aktywność tym autkiem?
No. Dobra, to chętnie poprowadzę na następną.
No i fajno.
Dobra, to na razie
Dawaj gazu, daj mu, daj mu, daj mu miodu.
Jezus!
Jezus! Dojechali im bezpiecznie.
Jest!
Brawo!
<laughs>
Dziękuję.
No mega ładnie w ogóle ty, co?
Bardzo ładnie. Dużo, słuchajcie, nie pooglądacie z tego miejsca, bo chcemy się zrelaksować, ale fajny to jest, słuchajcie, taki masaż głowy, twarzy, szyi, dla włosów zabiegi, więc i mi i Bartkowi się przydadzą.
O ja pierdzielę, nie spodziewałem się tego. <laughs> Myślałem, że to będą zabiegi tylko na włosy, a tu tak.
No,
Jakaś maska na dłonie.
dłonie wymuskane,
Gadżetami łaskoczącymi, fajnymi takimi.
no super.
Muszę częściej z tobą chodzić na takie niespodzianki.
Ja jestem bardzo też zadowolona i, i bardzo rozluźniona. Jest mi naprawdę bardzo dobrze.
Dzięki Revolut możecie zgromadzić dodatkowe środki na dowolny cel, na przykład na taki masaż. Dzięki możliwości oszczędzania i zarabiania do pięciu procent w złotówkach i do dwa przecinek siedem procent w euro rocznych odsetek wypłacanych codziennie na wasze konto.
O Jezu, budowa! Dzięki, serio! Chciałam właśnie wrócić na studia, no.
Dasz mi powiedzieć, czy nie?
Tak.
Jest to coś, co zawsze chciałaś zrobić ze mną.
Obsługa dźwigu? Nie, ej, serio? Idziemy na taniec? Ale super!
Ogólnie ostatnio Hania nagrywała odcinek, gdzie że poszła na taki taniec i ja do niej mówię: nie idź Hania, po co?
Tak.
Nie pasuje to do odcinka, bo już to planowałem i mi zepsułaś.
O, przepraszam!
Ale, ale jednak jak tańczyłaś z jakimś gościem, to nie to samo co ze mną, co?
Tak, bardzo lubię z tobą tańczyć w ogóle, no ale super!
No.
Bardzo mi
Jest.
Cześć, Bartek jestem, siema.
miło, Karol. Cześć, Karol.
Hania, hejka.
Cześć Filip, cześć.
Zaczniesz sobie od lewej nogi do boku. Zatańczysz sobie whisk. O, właśnie coś takiego. Raz i dwa, trzy, cztery, pięć i otwieramy do boku. Siedem i przód. Przód. Dobrze. Dobrze, git.
Easy.
Jeszcze raz.
Easy.
Dobrze się zaczyna.
Jakie Hania jest nakręcona! To, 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 to.
Patrz, twoja noga musi iść przód. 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 Właśnie.
Dwa.
Tak?
Dwa.
Dobrze. Tak.
Dwa.
Raz, dwa, trzy. Obrót ręką. Cyk. Otwarcie, siedem, przód. Jeszcze osiem i później whisk.
Osiem.
I whisk.
Raz.
Raz i dwa, trzy, cztery, pięć, rondo, siedem, puszczam rękę.
Dwa. I.
Raz, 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 raz.
Trzy.
Trzy i cztery, pięć i sześć.
Bo trochę skręcili.
Tak, tak, tak. No
Siedem, osiem, dziewięć, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
cztery, pięć i rondo, siedem, prowadzenia. Raz i dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, siedem.
Dwa. Dobra, dobra, dobra. To jest, to jest skręcanie jest trochę trudne.
No jest, jest.
Dobra, y, koniec tego oglądania, widzowie widzą efekt końcowy. Tu, patrz to, patrz co się dzieje teraz.
Lecimy.
Camina, caminadora, sigue a donde va. No llores más, llorona, llorona, deja la tristeza atrás. Deja la tristeza, déjala atrás. Deja la tristeza y no llores.
Ale zrobiliśmy to!
Ja się bałam, że Bartek mnie dzisiaj na jakąś ściankę wspinaczkową zabierze, ale...
Powiedziałem mi tak, idziemy na trening, szykuj się.
Ale takie treningi to ja mogę mieć.
Mua.
Wyobraź sobie taniec z gwiazdami i my przeciwko sobie. Ty z jakąś tancerką, ja z jakimś tancerzem i kto wygra?
Uuu, rozwaliłbym cię.
Hany.
A teraz czas na kolejną aktywność! Tego się nie spodziewa z boku. Dobra, zamknij oczy, Hania.
No zamykam, mam zamknięte, no.
Zamykaj oczy.
Jezu, stresuję się. No przestań, wy mnie nakręcacie jakoś w ogóle.
I chodź. Chodź za mną, zamknij oczy i chodź za mną. Chodź za mną.
Po co wy mnie tak nakręcacie, no?
Krok do góry.
Ile jeszcze?
Dobra, kochanie, możesz otworzyć oczy?
Boję się teraz.
Otwórz szybko, no. Kochanie.
Ej, ale super was widzieć! I w ogóle się nie domyśliłam, gdzie jesteśmy, no bo jesteśmy w nowej miejscówie w ogóle.
Dobra, poczekaj, zrobimy.
No.
Nie będziesz decydowała, nie będziesz decydowała o tatuażu, bo będziesz robiła matching z mamą.
Tego się nie spodziewałam, <laughs> naprawdę.
Ja też się nie spodziewałam, że będę miała tatuaż.
Gdzie ty byś chciała albo gdzie byś nie chciała?
Słuchaj, to jest dobre miejsce.
Tu, no.
To jest bolesne miejsce?
Nad cyckami popracuję dopiero.
Nie, to jest akurat dosyć fajne miejsce, jeżeli chodzi
A.
Dobra, to
Ale nawet po tej
o
zrobimy z
stronie?
ramię.
Tutaj jest dosyć cienka skóra.
niespodziankami dla Hani.
Ja pamiętam, że to nie było takie złe.
No.
Kocham Hania albo love Hania.
Ale jak ty to ładnie napisałaś, nie kasuj, dobrze jest.
Ej, a robicie tutaj mikro, mikropigmentację też przy okazji? R- robicie mikropigmentację tutaj przy okazji na włosy?
Możemy zacząć, jak chcesz, możesz pierwszy.
Bo my tutaj byśmy się dogadali, my byśmy matching zrobili razem z, z panem tatą.
Dobra, pierwsza wersja, nic nie poprawiamy.
Tak. Tak.
E, ty, to chyba jest ten moment.
Tak.
Let's go! Ale fajnie, ale w ogóle też
A to jest ostatni moment, żeby no, ten zwrot i uciekać.
zrezygnować.
No.
Ale super nam wymyśliłeś, dziękuję, kochanie.
Cieszę się, że ci się podoba niespodzianka.
No.
I pani, pani mama też, fajnie.
Super.
Pierwsza dziara, pani mamy.
No. Brzmi poważnie.
Lecimy.
Lecimy, lecimy. Ale wy to jesteście tacy aktorzy, miny robicie. Oje, o, o, o.
Cała, cała prawda wychodzi na jaw teraz.
Nie no, to, to wszystko zależy od miejsca.
Cała prawda, tak. Cieszę się.
Już gadajesz. Teraz ty
Tak.
Już tylko proszę nie dotykać, bo jeszcze jest niezabezpieczone.
Otworzyliśmy puszkę Pandory.
No. Teraz się już będzie
Za
Ale...
dziarać.
chwilę, za chwilę będzie, wiesz, mało ręki.
Tak, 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 tak.
No już też się podoba. Jestem, jestem.
Ej, okropne miejsce. Gorzej niż te dwójki, no. Bardzo mam delikatną tutaj skórę. No i dobrą aktorką jestem, co? Nie, to szczerze to było... Patrz. Ale super. Fajnie, dzięki. Dziękujemy ci bardzo.
Dziękujemy. Wzruszające.
No.
No. Dziecko mi się podpisało, ja się dziecku podpisałam. Takie krótkie liściki sobie napisałyśmy.
Tak, Meluli też musimy pokazać.
Ładne, ładne.
Patrz, patrz Melula.
Ładne?
Tak. No.
Takie krótkie liściki.
Super, ale fajnie. Idziemy jeść.
Wprawdzie to moja ulubiona restauracja, ale Hani ulubiona restauracja niestety, kurczę, no jest dzisiaj zamknięta. Ale już nie mogę się doczekać. Le, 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 le. Ulubione jedzonko.
No, ale ci się pofarciło, że na twoje, ale ja je też oczywiście bardzo, bardzo lubię i nawet nie wiem, czy dzisiaj nie miałam bardziej ochoty na te jedzonko niż na te moje ulubione.
Tak. Jest moje ulubione.
No, słuchajcie, to jest to.
Le, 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 le.
O.
Przepyszne jedzonko, ale to jeszcze nie koniec, bo musi być jeszcze deserek. Niespodzianka. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Anusia!
<laughs> A akurat powiedziałam tak, nie o deseru to nawet nie wcisnę, ale szczerze widzę go i wcisnę, no, <laughs> wcisnę.
<laughs> A życzenie masz w głowie? No, masz jeszcze chwilę.
Żeby zawsze było tak pięknie jak dzisiaj.
A. Oj.
Nie no, żartuję, takich niespodzianek codziennie mi nie musisz robić.
O Jezus, no właśnie się zmartwiłem.
<laughs> Proszę.
<laughs> Trzy.
Widzowie, zjedzcie coś.
Trzy, cztery.
Tak, każdy po malince.
Malinki są Cytrynowa.
To to jest taka azjatycka panna cotta?
Tak, cytrynowa. Pyszniutka. To było naprawdę słodkie, czas na kolejną słodką aktywność.
Ojeju, <laughs> no dobra.
Ale oczywiście jeszcze muszę zapłacić za jedzonko kartą Revolut, a ty pobieraj Revolut z mojego linku, żeby mieć szansę na zgarnięcie pięćdziesiąt złotych. Warunki tej promocji znajdziesz pod linkiem w opisie. Łatwo wpłacaj pieniądze za pomocą karty bankowej, przelewu, Google Pay bądź Apple Pay.
Ogólnie wiem, gdzie jesteśmy po chwili. Już się zorientowałam, że jesteśmy na kopcu. No i połączyłam kropki, że y, chwilę czekaliśmy. Podejrzewam, że na to, że zrobiło się ciemno. Ja już widzę, że jest pięknie tutaj.
Ojej, ale super!
Proszę Państwa, dzisiaj jest noc spadających gwiazd, więc postanowiłem to wykorzystać. Proszę, kwiatuszki dla ciebie wiosenne, sam zrywałem. Wcale nie.
Kocham cię.
Ale ogólnie tak, wziąłem specjalnie lampeczkę, wziąłem do tego powerbanka, żeby zapalić i pilota zapomniałem.
I nie działa? <laughs> Jesteś naprawdę jedyny w swoim rodzaju.
Patrz, wymy wymyśliłem inną, la inną lampkę, cyk, jest lampka.
Zarąbista.
Zobacz, mamy przygotowane przekąski, mamy ulubione chiperki, malinki,
<gasps> Ale super! O, moje ulubione chrupki. Fantastycznie!
wodę brzozową.
O M G. A i szczerze, nawet nie wiesz, jak bardzo marzyłam mieć...
Po...
Oj. <laughs> Nawet nie wiesz, jak bardzo marzyłam o takim wieczorze z tobą, bo ostatnio zazwyczaj przychodzimy do domu dosyć zmęczeni i gdzie po prostu wolimy siedzieć w domu, a fajnie, że ten dzień pozwolił nam spędzić tak super razem czas. Dziękuję.
Nie. Montażyści, jak nie, nie, nie znajdziecie jakiejś spadającej gwiazdy, to dodajcie w postprodukcji.
No dodajcie.
<laughs>
Cześć!
Czas na zobaczenie pierwszy raz Toyotki. O, jaka płachta zorganizowana!
Ale super! Normalnie nowa fura pod spodem.
Ja pierdzielę.
<laughs> Dobra, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć.
Trzy, cztery.
Ale ona się lśni! Zobacz sam!
Dobra, teraz ja. O Jezus, mogę?
<laughs>
Gdzie jest kamera?
Tak, tak, no tu.
Gdzie kamera?
Tu.
Nie no sztos!
Oh yes!
Nie no sztos. Powiem...
Ej, jest w ogóle mega basic, bo my chcieliśmy troszkę, żeby ona się tak mniej rzucała w oczy.
Perfekcyjna wyszła, powiem szczerze, bo rzeczywiście chcieliśmy, żeby była troszkę bardziej normalny to kolor, a ten niebieski daje mega fajny vibe.
Tak. O Jezu, piękne.
No i się będzie mniej nagrzewał też, nie?
No.
Mega sztos.
Idealnie, że zmieniliśmy akurat jak jest koniec lata.
<laughs>
Piękne, ale będzie widać na nim wszystko.
No to po prostu będzie motywacja, żeby częściej myć autko.
No.
Nice.
Pięknie. Dziękuję za super urodzinki, kochanie. Mua. Tak, wisienka na torcie.
Tak jest.
Pięknie.